Witam wszystkich z powrotem na moim kanale. Dzisiaj moim super gościem jest Krzysztof Ferenc, Wujaszek Fericze. Witam cię bardzo serdecznie.
Siemanko, witam Ciebie, dziękuję za zaproszenie. No i witam oczywiście wszystkich widzów, ewentualnie słuchaczy.
Co tam u ciebie? Może zacznijmy od tego. Jak po walce, bo wiemy, że teraz jesteś właśnie po pierwszym pojedynku w Fejmie. Jak tam odczucia, samopoczucie i tak dalej?
No przed chwilą miałem rozmowę również z kolegą z Gdańska, który prowadzi taki fajny podcast studencki, też między innymi o tym rozmawialiśmy. Tak się składa, że minął już tydzień od walki, bo dzisiaj mamy sobotę. W sobotę się biłem drugiego października, więc równe siedem dni. Morale w górę, motywacja w górę, chęci do treningu w górę w dalszym ciągu są. Ja jestem taką osobą, którą ciężko jest zdemotywować i ta porażka na pewno mnie nie zdemotywuje i nie zbiła mnie zupełnie z pantałyku treningowego. M M A to jest piękna dyscyplina, wieloprzekrojowa, wielowymiarowa, że tak powiem, trzeba naprawdę wiele rzeczy się uczyć. Ja jestem głodny wiedzy, chcę się rozwijać. No i tak jak powiedziałem, te morale i motywacja jak najbardziej w górę, mimo tego, że spektakularna porażka, bym powiedział. Jeżeli chodzi o fizyczność, obyło się absolutnie bez żadnych mikrourazów, bez jakichś globalnych urazów. Wylądowałem w szpitalu, miałem tam kompleksowe badania głowy, czyli nie, nie było żadnego wstrząśnienia mózgu, żadnych krwiaków, żadnych generalnie problemów z mózgiem, mówiąc tak wprost. Cały tydzień poświęciłem na dosyć mocną regenerację, jeżeli chodzi o, pod względem suplementacyjnym, pod względem jedzeniowym, pod względem takiego odpoczynku od treningów, zarówno siłowych, jak i treningów M M A. Wczoraj zrobiłem pierwszy trening pod skrzydłami trenera Szyszki. Wpadłem na salę głodny tego klimatu, tego zapachu. Pisałem zresztą krótkiego posta na Instagramie, jak ktoś będzie miał ochotę, to może sobie tam zerknąć, przeczytać, bo, bo, bo też się odniosłem do tego pierwszego treningu po tej porażce. No i dosyć mocno i intensywnie jeździliśmy z Agnieszką do D O I S, czyli Diagnostyka Ogólna i Sportowa, do Warszawskiego Centrum Atletyki, tam do Michała i robiliśmy wlewy takie przeciwzapalne, regeneracyjne, czyszczące wątrobę, pomagające się zregenerować i oczywiście ze specyfików legalnych, aczkolwiek takich, które pozwolą jak najszybciej zregenerować się mojej głowie, bo mówi się, że nawet do trzydziestu dni, a nawet dłużej, po tak ciężkim nokaucie, gdzie gasi się światło zawodnikowi, mózg ma problemy z przyswajaniem cukrów, z przyswajaniem węglowodanów, więc robimy wszystko, żeby ta głowa pracowała. Na ten moment, Kamilu, jak z tobą rozmawiam, to nie czuję absolutnie żadnego brain foga, nie mam żadnych jakichś problemów z głową, żadnych bóli głowy, odrobinkę jeszcze boli mnie szczęka, co ciekawe prawa strona, dostałem w lewą stronę, ale ta szczęka jednak trochę strzeliła za ciosem i odrobinę jeszcze bolała mnie po, jak już puściło to napięcie, puściła adrenalina, to odrobinę bolała mnie szyja, bo doszło też do dosyć mocnego skrętu po tym uderzeniu, ale tak jak mówię, żadnych takich globalnych urazów, wszystko jest dobrze, jestem zdrowy, z tego się cieszymy, no i wylatujemy za momencik na wakacje jutro i to jest coś, co, co wywołuje uśmiech na, na mojej buzi, bo wiem, że trochę się zregenerujemy, solidnie pojemy, złapiemy trochę witaminy D trzy, hormonu D trzy i będziemy mieli też okazję potrenować. Już kiedyś w tym hotelu byliśmy, więc warunki, warunki treningowe są bardzo przyzwoite. Myślę, że tam od, od czternastu do dwudziestu ośmiu jednostek treningowych będzie zaliczonych.
Mhm. No nie ma co gadać, knockout bardzo ładny, bardzo ładna walka, przynajmniej na początku fajnie się oglądało.
Tak jest.
Też tobie mało zabrakło tam, bo ustrzeliłeś e, Shelly'ego troszeczkę, ale jak myślisz właśnie, czego, czego, czego mogło zabraknąć w tym, co?
Ja myślę, że tutaj y, ja bym, Kamil, nie rozważał tej, tej walki i tej porażki y, z takiej perspektywy, czego zabrakło, bo ja uważam, że absolutnie niczego nie zabrakło, tylko raczej patrzyłbym na to, jakie popełniłem błędy.
Mhm.
Popełniłem dwa błędy, które są kategoryczne i których, których wystrzegaliśmy się przez siedem miesięcy przygotowań, ale gdzieś, gdzieś ten taki po tym knockdownie jakiś taki nonszalancki luzik się być może wdarł i była lewa ręka zdecydowanie za nisko, a broda była zdecydowanie za wysoko. Nawet jakby ta ręka lewa opadła, tak jak mi opadła tam pod siatką, gdzie poszedł ten prawy na prawy, gdzie Shelly stał plecami do siatki i nawet żeby ta broda była odrobinkę niżej, bardziej w gardzie bokserskiej, tak, to być może pocelowałby mnie gdzieś na, na skroń, może by mnie pocelował gdzieś na kość jarzmową, może ten, ten prawy poszedłby gdzieś bardziej w głowę, a nie w szczękę, a że uderzył w nerw szczękowy, który idzie z lewej strony, od razu włączyło mi światło. Ja myślę, że niczego nie zabrakło, bo przekrojowo zarówno Shelly, jak i ja myślę, że byliśmy bardzo mocno przygotowani i tak naprawdę w którą płaszczyznę byśmy nie szli, czy to by była stójka, czy to były zapasy, czy to był grappling, to mogłoby być bardzo ciekawie i widowiskowo i myślę, że widzowie byliby usatysfakcjonowani, aczkolwiek yy, błędy, jakie popełniłem, są dwa. Lewa ręka zdecydowanie za nisko, musi być wysoko, broda zdecydowanie za wysoko, musi być niżej.
Mhm. No czyli nic teraz, tylko wykluczyć te błędy, zniwelować je na następną walkę. I właśnie, czy planujesz, myślisz już, kiedy następna walka? Czy jeszcze, jeszcze jakbyś się zastanowił nad
Yy, słuchajcie, Ja, ja mam, ja miałem takie założenie, że chciałbym spełnić moje młodzieńcze marzenie i chciałbym chociaż raz wejść do oktagonu. Los akurat chciał tak, że mm, ostatecznie nie wszedłem na gali Fame M M A dziesięć, bo miałem wejść na dziesiątce. Też niedużo ludzi o tym wie, przed chwilką rozmawiałem o tym z Przemkiem. My byliśmy z Piotrem zestawieni do gali Fame M M A dziesięć. Ja miałem osiem tygodni na przygotowanie pod Piotrka. W ostatniej chwili, dosłownie na dwa dni przed pierwszą konferencją do gali Fame M M A dziesięć dostaliśmy informację, że jednak te plany są zmienione i nas przesunięto na galę Fame M M A jedenaście.
Widocznie los tak chciał, mieliśmy siedem miesięcy na przygotowania i, i dzięki temu losowi, który był moim zdaniem przychylny, miałem okazję wyjść nie na galę studyjną, tylko miałem okazję wyjść przy prawie trzynastotysięcznej widowni w drugim, jeżeli chodzi, jeżeli się nie mylę, w drugim chyba pod względem wielkości obiekcie w kraju, który robi naprawdę wow na żywo, robi wow w telewizji, ale jak się jest w środku w oktagonie, to się człowiek czuje jak gladiator w jakimś koloseum. I ja jestem bardzo wdzięczny za to, że mogłem poczuć to na własnej skórze, że mogłem spełnić swoje młodzieńcze marzenie. Ja tak naprawdę nie mam teraz takiego wewnętrznego głodu, że ja już muszę koniecznie, że ja muszę się pchać do tego oktagonu, bo ja już się stałem tutaj zawodowym zawodnikiem freakowym i jedyne, co mnie teraz w życiu interesuje, to trenowanie M M A i wychodzenie na galach Fame M M A czy, na jakiś, czy dla jakichś innych federacji. Nie, tak nie jest. Chciałbym, chciałbym oczywiście, bo takie, takie są moje sportowe aspiracje, jakaś taka męska duma, że chciałbym dać jeszcze jedną dobrą walkę, z której chciałbym wyjść zwycięsko. Chciałbym być może dać trzecią walkę, który, z której chciałbym wyjść zwycięsko i nie ukrywam, że moim marzeniem na ten moment, który być może się ziści, może nie, ale nie będę też tak bardzo o nie walczył, to chciałbym dostać rewanż gdzieś tam z Szelim i, e, i pokazać, że stać mnie na trochę więcej niż przewalczenie dwóch minut dwudziestu sekund. Mm, w tym momencie skupiam się na wakacjach. Po wakacjach chciałbym wrócić, przeorganizować, a może inaczej, ułożyć sobie wszystkie sprawy zawodowe, wszystkie sprawy prywatne. Będę trenował M M A pod skrzydłami trenera Przemysława Szyszki w Unique Fight Club dla siebie tylko i wyłącznie, bo chciałbym się rozwijać, chciałbym się szkolić. Bitka, Mixed Martial Arts to jest coś, coś pięknego. Nikt tak, nic tak nie szykuje, nie poprawi twojej formy wydolnościowej, twojego układu krążeniowo-naczyniowego, twojej formy takiej fizycznej, psychomotorycznej jak, jak M M A, więc będę to robił na pewno trzy, cztery, pięć razy w tygodniu, jeżeli czas pozwoli. A jeżeli się okaże, że jestem w stanie pogodzić moje obowiązki zawodowe, których jest dosyć sporo, zawo-, y, obowiązki prywatne i będę mógł się wyszykować do kolejnej walki, jeżeli zdrowie pozwoli, jeżeli będzie fajny przeciwnik, e, to na pewno zobaczycie mnie w drugiej i być może jeszcze w trzeciej walce.
Mhm. A powiedz, nie, myślałeś na przykład o tym, żeby w przyszłości spróbować dostać się, zawalczyć dla federacji takich stricte sportowych, nie, nie takich freakowych? Jak to u ciebie wygląda?
Ja myślę, Kamil, że bardzo mocno trzeba mierzyć siły na zamiary. E, bardzo trzeba nie to, że, że grać i udawać kogo, kogoś, kim się nie jest, ale trzeba ważyć swoje słowa, więc ja bym nie chciał nigdy hmm. powiedzieć nigdzie i tutaj ode mnie też tego nie usłyszę, że mam aspiracje na to, żeby bić się w galach e, prosportowych, bo trzeba mieć doświadczenie, za doświadczenie muszą mieć umiejętności i trzeba pamiętać o tym, że jeżeli pchasz się, będąc zawodnikiem, który jest tak ekstremalnie doświadczony w dalszym ciągu jak ja, jeżeli pchasz się do federacji prosportowej, to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że zabierzesz miejsce komuś, kto od dawna, od wielu lat albo od nastu lat trenuje, gdzieś tam po piwnicach, gdzieś tam po klubach, wydaje wszystkie pieniądze na swój rozwój, na to, żeby móc się gdzieś pokazać właśnie podczas takiej gali prosportowej i istnieje duże prawdopodobieństwo, że ty jako freak wskoczysz na jego miejsce i przekreślisz jakieś jego marzenia, więc na, na ten moment, tym bardziej po tej porażce, która pokazała, że gdzieś, gdzieś też muszę, muszę nabrać takiej mm, fajterskiej ogłady. Myślę, że Fame M M A czy jakieś inne federacje to jest dla mnie odpowiednie miejsce, jeżeli w ogóle dojdzie do kolejnych walk. Nie rozpatrywałem tego nigdy, nie rozpatrywałem tego nigdy, w, jeżeli chodzi o gale prosportowe, aczkolwiek jeżeli kiedyś by się, mówię teraz czysto hipotetycznie, jeżeli kiedyś odezwałby się do mnie na przykład, nie wiem, Fen, który by powiedział, słuchaj Krzysztof, na tej gali chcemy zrobić akurat fajną frikową, yy, fajne frikowe zestawienie, jednego pojedynku, dwóch pojedynków, trzech, mamy ciebie na oku i na przykład takiego i takiego dżentelmena, może byście zrobili fajne show. Nie mówię, że nie, ale tak jak mówię, gale prosportowe zostawmy prosportowcom, ja myślę, że tak powinno być, gale frikowe zostawmy osobom, które chcą się tym bawić, które mają małe doświadczenie, które mogą wyjść tak jak ja wyszedłem do oktagonu, e, zawalczyć dobrze lub dostać taki knockout, a nie zabierać miejsca zawodnikom, którzy zasługują na to, żeby bić się w prosportowych e, pojedynkach.
Mhm. No właśnie, od kiedy też pamiętam, też zawsze mówiłeś, właśnie w ten sposób się wypowiadałeś na swój temat, jeśli chodzi o kulturystykę, nie? Że właśnie mierzysz te siły na zamiary, no jednak znasz swoje miejsce w szeregu i między innymi też dlatego zrezygnowałeś jakby ze startów w kulturystyce. No i właśnie teraz pytanie takie do ciebie, czy myślisz, myśl, będziesz myślał, myślałeś może, żeby jeszcze wrócić do kulturystyki, czy to jest definitywnie zamknięty temat, jeśli chodzi o starty, nie?
Dokładnie.
Bo jednak w kulturystyce dalej jesteś, bo masz też jazdę z wujaszkiem, program, który też oglądam, który jest świetny. Myślę, że wiele osób się ze mną zgodzi, że to jest jeden z lepszych kanałów, jeśli chodzi o właśnie o sport, kulturystykę, o promowanie kulturystyki w Polsce.
Wiesz co, kulturystyka jest bardzo bliska mojemu sercu, ale bardziej już teraz zawodowo. Bardzo chętnie oglądam zawody, bardzo chętnie śledzę mister Olympia, bardzo chętnie śledzę zawody N P C, czy nawet I F B B, które tutaj mamy w kraju, czy gdzieś na świecie, czy nawet Ligę Pro. Kibicuję pewnym zawodnikom, których darzę ogromną sympatią, chociażby Mariusz Tomczuk, tak, Turbo Cox, który też był ostatnio u mnie w jeździe z wujaszkiem na kanale YouTube Olimp Sport Nutrition. Jest wielu zawodników, których podziwiam, Zagórowski, Dawid Czechowicz, tak, który robi fenomenalny rozwój i teraz pokazał na N P C, na co go stać. No absolutnie, totalnie fenomenalna metamorfoza i sylwetka, która robi ogromny wow. Jest, jest tych zawodników i zawodniczek naprawdę dużo i tak jak powiedziałem, ja nigdy nie będę negował kulturystyki, to jest, to jest sport bliski mojemu sercu, dał mi bardzo dużo, jeżeli chodzi o rozwój zawodowy, taki wewnętrzny i też sportowy, ale przyszedł taki moment, gdzie ja doszedłem do bardzo prostego wniosku, osiągnąłem tyle, ile ja mogłem osiągnąć. Oczywiście nie, nie chcę powiedzieć tak, jak niektórzy czasem mówią niesłusznie, że zdobyłem wszystko, co się dało zdobyć, tak?
Nie zdobyłem wszystko, co się, co się dało zdobyć, ale zdobyłem wszystko, co mogłem na moje możliwości i doszedłem do pewnego wniosku, że nie chcę więcej tracić zdrowia, nie chcę więcej wydawać pieniędzy, nie chcę więcej tracić jakichś relacji z bliskimi mi ludźmi, bo kulturystyka to jest sport pełen wyrzeczeń tak naprawdę. Myślę, że otwarcie można o tym powiedzieć. To się nie tyczy każdego zawodnika i nie każdej zawodniczki, ale też bardzo mocno siada na pacynę i tak było też w moim przypadku. No i doszedłem do, do takiego wniosku, że nie chcę przekraczać pewnej granicy, jeżeli chodzi o środki i są środki, których nigdy nie brałem, nie biorę i których nigdy nie wezmę. Ehm, takie miałem postanowienie. Przyszedł też moment, gdzie ja się bardzo mocno regularnie badałem, gdy byłem zawodnikiem kulturystyki i rzeczywiście to zdrowie zaczęło odmawiać mi posłuszeństwa. Nie chcę tu powiedzieć, że jakieś nie wiadomo jakie dramaty w hormonach były, nie, nie wiadomo jakie dramaty w morfologii krwi i tak dalej, że się okazało, że ten mój organizm jest w jednej wielkiej ruinie, ale miałem na tyle wystarczające znaki od mojego organizmu, żeby pójść po rozum do głowy, żeby zrezygnować ze specyfików, żeby oczyścić się zupełnie, żeby zejść z tej drogi androgenno-anabolicznej, czy jak ją tam zwał, tak zwał, żeby dać organizmowi trochę pożyć, a wtedy też yy, przyszedł moment na zoperowanie mojego lewego kolana, zrobienie osteotomii podkolanowej. To się wszystko tak złożyło do jednej kupy, że zrezygnowałem ze startów, zostawiłem kulturystykę, skupiłem się na kulturystyce tylko i wyłącznie dla siebie, takiej yy, jak to fan kulturystyki, czyli żeby mieć jakąś tam fajną sylwetkę, żeby czuć się zdrowo, dobrze wyglądać, prezentować się tam lepiej niż dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa na plaży, powiedzmy. Zrobiłem operację kolana i tak naprawdę od tego dwa tysiące siedemnastego, osiemnastego roku jestem czyściutki, nie przyjmuję żadnych środków, a odpowiadając na twoje pytanie, nie wyobrażam sobie absolutnie, żebym miał wrócić teraz do startu w kulturystyce, bo ten głód sceny i ten głód zdobywania medali, czy tutaj na imprezach w Polsce, czy na imprezach międzynarodowych, we mnie totalnie się wypalił. A poza tym jestem osobą już tak mocno potatuowaną, to jest moja, moja kolejna pasja. Myślę, że nie wiem, no siedemdziesiąt procent mojego ciała jest pokryte tatuażami, tatuażami kolorowymi, tatuażami o dużych powierzchniach, że w tym momencie jakbym miał startować, to chyba tylko w tych federacjach, gdzie używa się tych y, ciężkich smarów, gdzie można rzeczywiście nałożyć cover i się przesmarować bejcą taką, jak się kiedyś to robiło, a wydaje mi się, że ta kulturystyka tak bardzo mocno poszła do przodu, że ja nie mam czego szukać na scenie i tak jak powiedziałem, głód kulturystyczny zupełnie się we mnie wypalił, bardziej ciągnie mnie do sportu walki, czyli do tego backgroundu, który gdzieś tam miałem naście lat temu, jak zaczynałem jeszcze moją karate, moją przygodę z karate Shotokan czy z taekwondo na studiach.
Mhm. No, nie ma co, szkoda, bo fajnie byłoby cię zobaczyć znowu na, na scenie. Tak jak mówisz, no, znasz swoje miejsce w szeregu, wiadomo, tak jak też powiedziałeś, ta kulturystyka strasznie poszła do przodu, że teraz to faktycznie, no, nawet w Men's Physique to są po prostu konie takie, że <laughs> jak kiedyś, kiedyś klasyki.
Dokładnie.
E, także no to naprawdę tutaj trzeba by było e, troszeczkę w to poświęcić, ale bardzo fajne podejście pre-, prezentujesz, e, pokazujesz osobom, e, jeśli chodzi właśnie o życie prywatne, zdrowie i tak dalej, że nie ma, nie ma co, że czegoś nad zdrowie, że tak powiem, stawiać, nie? Że potrafiłeś w odpowiednim momencie właśnie zrezygnować z tego, żeby jednak zadbać o siebie, o, o swoich bliskich i tak dalej, nie? I to jest właśnie ogólnie, jakby przechodząc do następnego tematu już na koniec, e, jesteś też na pewno niewątpliwie osobą, jedną z takich, które mają bardzo dużo i bardzo dużo ciekawych i mądrych rzeczy do powiedzenia. Jesteś właśnie na Olimp Sport Nutrition, na kanale YouTube, gdzie prowadzisz właśnie kanał Jazda z Wujaszkiem. Jesteś teraz w T T V, program Kanapowcy. Powiedz, czy myślałeś może o tym, żeby założyć swój własny kanał i go stricte prowadzić tak jak, no nie wiem, właśnie inni, tak jak Dawid Czechowicz chociażby, żeby zapraszać ludzi do siebie, tak, czy raczej cię to nie, nie interesuje?
Ostatnio, tak się składa, Kamilu, że ostatnio bardzo dużo osób się o to pyta, czy, czy, czy wuja, czy nie lepiej było założyć swój kanał albo założyć na przykład kanał. Miałem propozycję z Michałem Rogozińskim. Michał Rogoziński robiłby Rogo Sixpack T V, który wskoczył na moje miejsce, jak ja jeszcze byłem w Sixpack T V, on teraz jest tam redaktorem naczelnym. I żeby zrobić taki swój kanał albo z kimś na spółkę. Ja jestem przede wszystkim za stary, ja mam już trzydzieści siedem, prawie trzydzieści osiem lat, więc YouTube pozostawiam osobom troszeczkę młodszym, niech on będzie dla tego młodszego pokolenia. Po drugie, nie chcę powiedzieć, że to są kwestie wygodnictwa, ale ja mam naprawdę bardzo fajne i komfortowe warunki pracy dla marki Olimp Nutrition, gdzie jestem nie tylko ambasadorem, ale przede wszystkim normalnym pracownikiem, który ma do wykonania swoje obowiązki. Jestem tą osobowością kanału i bardzo się z tego cieszę i ta praca daje mi bardzo dużo satysfakcji. I teraz, żeby to wszystko zostawić, inwestować w nowy kanał, próbować go rozkręcić, nie wiem, zbierać może pieniążki przez jakieś donaty, czy, czy, czy to, czy na to trzeba mieć operatora, trzeba mieć montażystę, trzeba by było kupić sprzęt, kamerki GoPro, trzeba by było kupić rejestratory. To są oczywiście nakłady jakieś tam finansowe, które mógłbym ponieść, ale w dzisiejszym świecie naprawdę trudno jest się przebić przez naszego YouTube'a, czy polskiego, czy jakiegoś zagranicznego, więc wydaje mi się, że tą pracę, którą wykonuję chociażby dla Olimp i takie nagrania, które mam przyjemność chociażby zrobić z tobą, czy przed chwilą miałem okazję o dwunastej zrobić z Przemkiem z Gdańska, to myślę, że warto się skupić na takich rzeczach. Jeżeli ktoś będzie chciał sobie to obejrzeć, posłuchać, wyciągnąć z tego jakieś wnioski, to to zrobi. Jeżeli ktoś nie będzie chciał, to, to tego nie zrobi. Ja też nie mam za dużo czasu, żeby skupić się teraz na jakimś nowym projekcie, szczególnie YouTube'owym, a to jest naprawdę duże przedsięwzięcie, to się tylko tak wydaje, że otwieram kanał i robię. A pamiętajmy o tym, że YouTube się rządzi swoimi prawami, albo się jest kontrowersyjnym, albo się jest ekstremalnie głupim, a jeżeli chce się pokazywać coś merytorycznego, coś naprawdę ciekawego, to ciężko jest zgromadzić rzeszę milionów, czy dziesiątek tysięcy, czy setek tysięcy subskrybentów i jeszcze do tego mieć dziesiątki, setki czy miliony wyświetleń. To robi tylko muzyka, to robią osoby, które są od lat, od lat na, na YouTubie naszym polskim czy zagranicznym, a i tak na pewno zauważyłeś, jak YouTube te zasięgi obcina, więc wydaje mi się, że robienie teraz nowego YouTube'u, YouTube'a z takim merytorycznym jakimś przekazem, gdzie ja próbuję pokazać fajnych, mądrych, wysportowanych ludzi, nie ma absolutnie sensu. I tak jak powiedziałem, fajnie mi się to robi na, kana- na kanale YouTube Olimp Sport Nutrition, mam fajną ekipę, z którą mi się super pracuje, mam montażystę, mam operatora, mam osoby, które na YouTubie się znają, które tamtym YouTube'em się zajmują. Ja tak naprawdę jestem od, od zrobienia tej roboty takiej praktycznej, od wyjechania w teren, od porozmawiania z ludźmi, wysyłają mnie tu, wysyłają mnie tam. Jestem takim człowiekiem od czarnej roboty, jak trzeba, to Wujaszek pojedzie, pogada. Ja to robię z ogromną przyjemnością. Tu jest moje miejsce i na razie tak zostanie na pewno.
Mhm. Tak, to prawda, tutaj jest, jeśli chodzi o YouTube, to te zasięgi naprawdę są po, w ostatnim czasie poobcinane i to fakt, że jeżeli, te, jeżeli chcemy się teraz wybić, no to trzeba niestety właśnie albo odwalać jakieś głupoty, albo no nie wiem, no już nawet nie mam pomysłów, ale to na, widać na przykład właśnie po twojej, po twoich ostatnich mm, konferencjach na Fejmie, nie? Że jednak nie chcę tam, wiesz, nikogo obrazić i tak dalej, ale jednak ten poziom jest troszeczkę inny niż ten, który ty, wy żeście prezentowali i to się chwali, bo jednak szczerze mówiąc, ja jestem taką osobą, która woli oglądać miłych, kulturalnych gości, którzy mają coś ciekawego do powiedzenia, niż po prostu takie głupoty, nie? Ale wiadomo, no, Fame rządzi się swoimi prawami, nie ma co tutaj jakby się do nich też przywalać, no bo to takie, ich, takie jest ich działanie, ale no tutaj fakt, jeśli chodzi o roz-, założenie swojego kanału i tak dalej, idzie to teraz mega ciężko. Dobra, słuchaj.
Tak, idzie, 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 idzie to ciężko, jeżeli chodzi o Fame, to tak jak powiedziałeś, no, Fame jest specyficzną federacją freakową, tam były dymy, są dymy i dymy będą jeszcze bardzo długo. Na siłę tego nie można zmieniać, bo oni straciliby publiczność, która, która tymi dymami się cieszy, aczkolwiek ja uważam, że otworzyła się taka nisza, taka furtka, może nie jest to jakaś ogromna ilość widzów, nie jest to jakaś ogromna publika, ale w każdej federacji freakowej znajdzie się też, też miejsce dla takich osób jak ja, które nie chcą brać udziału w sztucznych dymach, które chciałyby reprezentować sport, które chciałyby powiedzieć coś mądrego, albo jak nie trzeba, to w ogóle się nie wypowiadać, a obronić się gdzieś tam dobrą walką. Ja w dalszym ciągu uważam, że mimo tego, że zostałem znokautowany, to to była fenomenalna, fenomenalne otwarcie wieczoru, fenomenalne otwarcie karty walk. Myślę, że ta adrenalina nie, nie tylko nam, nie tylko naszym narożnikom, ale też widzom wystrzeliła w górę. Chyba najbardziej spektakularny knockout, jeżeli chodzi o Fame M M A. Szkoda, że akurat na mojej szczęce i na mojej osobie, ale, ale też mogę powiedzieć, że jestem współautorem. No czasem los pisze takie scenariusze, być może, być może jeżeli dojdzie do drugiej czy do trzeciej walki, może to ja komuś zafunduję, jak to się mówi, zgaszenie światła. No i tak to, tak to widzę, Kamilu, generalnie.
Dzięki bardzo, Krzysztof, jeszcze raz za poświęcony czas.
Nie ma za co.
Jesteśmy w kontakcie, mam nadzieję, że niedługo się znowu widzimy, usłyszymy. Dzięki, do zobaczenia, na razie.
Do zobaczenia. No cześć.